Wiecie, co jest lepsze od kabaretowej śmiechawy? Taka, w której możemy jak Graham Norton pośmiać się z graczy.
You, you paint, is it War of War, World of Warcraft? And <laughs> okay, Warhammer.
Yeah, uh, it's Warhammer, Graham.
Uh, so what, so you, you, you paint by hand?
Yes, yeah. Um,
Does everyone do that, or can you buy them re already painted?
no, you, you have to paint them, but it's just how much effort you put into it. There's, there's, There's the painting, modeling side of the hobby, and then there's the gaming side of the hobby.
And you put a lot of effort. Okay. And when you paint them, what do you do with them then, Henry?
Then you um, put them together in little armies and you fight against someone else's army. <laughs> It's actually, it's, it is fun. I mean, it sounds ridiculous, but it is fun.
Oh, very good fun. Yeah, no, toys, very good fun.
Jakkolwiek Grahamowi Nortonowi słusznie oberwało się w brytyjskiej prasie za tego rodzaju małostkowe szyderstwa z zainteresowań Henry'ego Cavilla, tak nie mogę się oprzeć wrażeniu, że w Polsce nieprędko doczekamy takich standardów, skoro legitymację szyderstwom z gier daje nie komik, a noblistka Olga Arystokarczuk.